Ty jesteś moim synem, jam cię dziś zrodził. Ty jesteś moją córką, ja ciebie dziś zrodziłem. Gorąco wierzę, że te słowa z listu do Hebrajczyków, rozdział 5, dotykają szczególnie wiele serc, że Pan wlewa te słowa w wiele serc. Jest to ładunek, ogromny ładunek wielkiej miłości Bożej, która dotyka wielu z nas. I wierzę gorąco, że wielu z nas, wielu chrześcijan ma gorące pragnienie modlitwy, bo te słowa niosą swoim przekazem wezwanie do tego, by stanąć w prawdzie, by każdy z nas, każdy chrześcijanin stanął w prawdzie. I widzę, że tak się zaczyna dziać, że wiele kościołów, wiele denominacji zaczyna modlić się za ojczyznę, za naród. Gorąco wierzę, że Pan przygotowuje nas, że Pan przygotowuje nas, oblekając w swoją odwagę, w swoją miłość, która będzie patrzeć na brata, na siostrę z miłością. Przecież żyjemy pod jednym dachem, jesteśmy jednym narodem. Wielu z nas już widzi, jak jesteśmy skłócani, jak jesteśmy fałszywie nastawiani jedni przeciw drugim. Nie jest to Boże, nie jest to miłosierne. I Pan właśnie to odwraca. Pan mówi: jesteś moim synem, jesteś moją córką. To ja ciebie zrodziłem i dziś rodzę cię niejako ponownie, po to, byś stanął na przedmurzu, stanął przy tej wschodniej granicy albo przy granicy południowej. Stanął tam, gdzie jesteś i byś wezwał mojego imienia, bo ja jestem tym, który zbawia, ja jestem tym, który daje pokój. Jestem głęboko przekonany, że powinniśmy właśnie stanąć teraz, w tym momencie, wszyscy jak jeden chrześcijanin. Wznieść swoje serce ku Panu, który obdarzy je mocą, mocą, by pokonać zło, które za wszelką cenę chce zniszczyć nasz naród i chce zniszczyć naszą niepodległość. Pamiętaj, Pan Twój Bóg jest pośród ciebie, mocarz, On zbawi. Uniesie się weselem nad tobą, odnowi swoją miłość, wzniesie okrzyk radości, jak w dniu uroczystego święta. Zabiorę od ciebie niedolę, abyś już nie nosiła brzemienia zniewagi. Oto ja sprawię zagładę wszystkim, którzy cię uciskali w owym czasie. A zachowam chromych i wygnanych zgromadzę i zgotuję z nich chwałę i sławę na całej ziemi, gdzie doznawali zawstydzenia. W owym czasie was przywiodę, w czasie, gdy was zgromadzę, albowiem dam wam imię i chwałę wszystkich narodów ziemi, gdy odmienię wasz los na waszych oczach, mówi Pan.
Księga Sofoniasza, rozdział 3. Kochani, to słowa do nas, do każdego Polaka. To słowa, które Pan mi pokazuje już kolejny raz od dłuższego czasu. Te słowa dotyczą naszego narodu. Jak staniemy razem, ramię w ramię, serce przy sercu, to Pan jest pośród nas, a On jest mocarzem, który może nas zbawić. Pan daje nam obietnicę wolnej ojczyzny. Głosiłem to przesłanie już od dłuższego czasu, ale czuję, że teraz jest ten właśnie moment, moment, gdy widzimy, jak wszystko się wali. Nasza ojczyzna zbudowana na piasku i najwyższa pora, by Pan tchnął na nas tak jak kiedyś, by Pan tchnął swoją mocą, by odnowił naszego ducha. To jest właśnie ten czas, kochani. Gorąco proszę, namawiam, byście, obojętnie w jakim kościele służycie, gdzie jesteście, ale by ten najbliższy czas poświęcić na wzmożoną modlitwę. Modlitwę w domach, modlitwę w kościołach, w zborach. Kochani, módlmy się za ojczyznę też w domach, rodzinnie, bo to jest nasz skarb. I tak jak mówiłem w zeszłym roku o wielkiej zdradzie naszych sojuszników, co właśnie ma miejsce, tak też mówiłem o wspaniałej odnowie naszej ojczyzny, która jest przed nami. Wymaga to jednak walki, wzmożonej walki duchowej naszego narodu. Pobudki, obudzenia się, chwycenia za duchowy oręż, bo tylko tak możemy wspomóc naszych braci i nasze siostry. Pamiętajcie, nie toczymy walki z ciałem, ale z duchowymi zwierzchnościami. Już przecież chyba każdy to widzi, z kim lub z czym walczymy. Pokażmy więc, kochani, po raz kolejny, że jesteśmy duchową siłą, duchową potęgą, potęgą, której nikt nic nie złamie. Stańmy się znowu twierdzą niezdobytą w sercu Europy. Stajmy się duchową twierdzą. A mamy wspaniałą obietnicę od Pana, wspaniałą obietnicę przyszłości. Bo oto mówi Pan, oto przywrócę do poprzedniego stanu wasze namioty i okażę miłosierdzie nad jego siedzibami. Miasto zostanie wzniesione na swych ruinach, a pałace staną na swoim miejscu. Rozlegną się stamtąd hymny pochwalne i głosy pełne radości. Pomnożę ich i nie zmaleje ich liczba. Przysporzę im chwałę, by nikt nimi nie pogardzał. Jego synowie będą tak jak dawniej, jego zgromadzenie powstanie wobec mnie. Ukażę natomiast wszystkich jego ciemiężców, a jego władca będzie spośród niego. Panujący jego będzie do niego pochodził. Zapewnię mu dostęp do siebie, także zbliży się do mnie. Bo kto inaczej miałby odwagę zbliżać się do mnie, wyrocznia Pana.
Wy będziecie moim narodem, a ja będę waszym Bogiem. Oto wichura idzie od Pana, powstaje burza, spadnie na głowę niegodziwych. Nie ustanie palący gniew Pana, dopóki nie dokona on i nie urzeczywistni zamiarów swego serca. Przy końcu dni to zrozumiecie. Kochani, burza, która idzie od Pana, burza, o której mówili prorocy od lat, musi się stać. Musi się stać, dopóki, jak mówi Pan, nie dokona i nie urzeczywistni zamiarów swojego serca. Zrozumienie nastąpi później. To, co my teraz powinniśmy zrobić, to podnieść głowy i wzywać Jego imienia. I wzywać Jego imienia, bo Pan przywróci nas do poprzedniego stanu. Rozlegną się z naszego kraju hymny pochwalne i głosy pełne radości. Wierzę głęboko, że to przesłanie dotyczy naszej ojczyzny. Wierzę też głęboko w to, że spośród nas, naszego narodu, narodzi się władca duchowy, bardzo mądry mądrością Bożą. Będzie to władca, któremu, jak mówi Pan, zapewnię dostęp do siebie, także zbliży się do mnie. Zbliża się czas, gdy wy będziecie moim narodem, a ja będę waszym Bogiem, mówi Pan. Ale zanim to się stanie, wichura idzie od Pana i powstaje burza. Schrońmy się, schrońmy się pod Jego miłosierną dłonią. Ukryjmy się w cieniu Jego skrzydeł i prośmy o zrozumienie, o odczucie Bożej miłości. Pamiętaj, mówi Pan, to Ty jesteś moim synem, to Ty jesteś moją córką, to ja Cię dziś zrodziłem. To ja Cię zrodziłem, mówi Pan, po to, byś żył dla mnie. A żyć dla Pana to żyć dla brata, dla siostry, żyć dla narodu. To, co możemy zrobić, to stanąć w prawdzie i przyjąć Jego łaskę, Jego moc, wzywając Jego imienia do obrony nad tym narodem, nad braćmi, nad siostrami. Stańmy razem. Siostro i bracie, stańmy razem na modlitwę. Bez względu na denominację, na kościół, na to czy tamto. To jest teraz totalnie bez znaczenia. Jesteśmy w momencie, gdy zagrożone jest samostanowienie naszego narodu. Zagrożone są nasze granice i to dosłownie. Wszystko zaczyna się w świecie duchowym, a tam trwa od dawna zacięty bój o nas, o nasze dusze. Chyba już to widzisz. Dlatego stańmy w prawdzie, przyjmijmy nasze Boże dziedzictwo i uwierzmy w to, że Pan Bóg jest pośród ciebie, mocarz, który zbawia i który uniesie się weselem nad tobą, odnowi swą miłość i wzniesie okrzyk radości, okrzyk zwycięstwa, bo zwycięstwo jest tylko w Panu.